Cześć, witajcie w kolejnym wideo. W sumie to nie planowałem dzisiaj nic nagrywać. Znajduję się w Monachium. Jestem akurat dziesięć metrów od najsłynniejszej chyba ulicy e, na Starówce, można tak powiedzieć, Maximilianstrasse, gdzie są zawsze najlepsze spoty, najlepsze auta, są drogie sklepy, gdzie wszystko idzie ze sobą w parze. No i postaram się wam trochę dzisiaj ponagrywać, bo kręcę się tutaj od pół godziny i powiem wam, że no dziewięć dziewięć dwa G T trzy Touring nowe. No i powiem wam, że jestem tutaj od pół godziny i przejeżdża już tyle grubych samochodów, że no jednak stwierdziłem, że wyciągnę kamerę i coś tam ponagrywam. Wystarczy wejść w jedną uliczkę w poprzek i mamy kolejne osiemset dwanaście G T S, G sześć trzy i Cayena. Tym razem widzimy się na Grossglockner. Jesteśmy przy samej bramie wjazdowej. Dzisiaj mamy piękną pogodę, zobaczymy, jak będzie na górze. Samochody już gotowe, za chwilę wsiadamy i ruszamy. Mam jeszcze zamontowaną GoPro na dachu, także coś tam mam nadzieję, że uda się nagrać z przejazdu. Na pewno zatrzymamy się jeszcze, żeby zrobić jakieś zdjęcia po drodze. Szybki pit stop i mamy dwie Ferrarki, które przed chwilą, przed chwilą nam uciekły, ale znaleźliśmy je. Tam jeszcze mamy S trzy, ale lepiej jest tutaj. Tu jest dobra ekipa, same Porszaki, R osiem, G T trzy. Powiem wam, że no tu jest nieźle. R osiem mogę zamienić zaraz, jak pan chce. No jest piękny. No i G T dwa R S tam na końcu. A przed chwilą byliśmy tam, na samym szczycie. I teraz trzeba się zdecydować, czy tu jest lepszy widok, czy tu jest lepszy widok. Najlepiej, tak jak jest tutaj, połączone te dwa widoki razem.
I cyk, Countach na ulicę. Dobrze, zostawiliśmy samochód tam gdzieś i oczywiście, że podbiegliśmy. No bo jak tu nie podbiec do Countacha pięć tysięcy. No petarda, spotkać takie coś na ulicy, to powiem wam, że ogień. Kiedy przyjeżdżasz na parking i spotykasz Carrerę, Alfa Romeo i Ferrari trzy dwa osiem. Tak po prostu sobie przyjechali, nie wiem, na pizzę chyba, czy coś takiego. Ogólnie jesteśmy w Cortina di Ampezzo. W tym miejscu mamy nocleg, ale najpierw wjechaliśmy na jakieś jedzonko, jakaś pizza, spaghetti, na pewno coś włoskiego. Dzisiaj jesteśmy na przełęczy Giau. Akurat za chwilę będziemy wchodzić na tą górę za mną. Ale spójrzcie tylko na ten widok. Później w planie mamy jeszcze przełęcz Falzarego, Pordoi, Gardena i Sella. Także pięć przełęczy dzisiaj. Po wczorajszym Grossglockner była jedna. Dzisiaj trochę więcej. Trochę więcej kilometrów do zrobienia. No i nic, ruszamy tam pod górę. I za chwilę coś tam z góry ponagrywam. Weszliśmy na taki ładny punkt widokowy. No i powiem wam, że widok w poniedziałek z rana nie najgorszy. No tam nie będziemy wchodzić już na szczyt, bo no nie wziąłem dzisiaj dobrych butów. Pod górkę spoko. A z górki trzeba też uważać, żeby tutaj orła nie wywinąć czasami, bo może być różnie. Słuchajcie, właśnie rozmawiałem z panem od Kobry i to ma tysiąc koni, więc no grubo. Ale ogólnie fajny light mamy, jest Kobra. Nasza dziewięćset jedenaście, R S trójka, M osiem, M trzy, M pięć. No nieźle, nieźle. Petarda.
Przyjechaliśmy i widzieliśmy, że to jest taka fajna kolejka do góry. Tam na górę, o tam, tam na górę. No i mamy bilety, także wjeżdżamy za chwilę. No powiem wam, że widoczek jest no petarda, po prostu zapiera dech w piersiach.
Die Sicht ist nicht so
Jest grubo. Jest przepięknie.
Ja, und die Sonne aufscheint.
No i idziesz sobie dalej. Ładny taras widokowy. Nie no, jest, jest pięknie. Nawet śnieg jeszcze jest. No jest pięknie. Jeszcze tam można wyżej podejść. Jeszcze kilka stopni i jesteśmy. Trochę się zmachałem. Taka tam dróżka. Jesteś sobie dwa tysiące siedemset metrów nad poziomem morza i możesz zgarnąć darmowego Hot Wheelsa. Przejeżdżaliśmy przez przełęcz Pordoi, niestety akurat wtedy zaczęło padać i dosyć mocno, także nic nie nagrywałem. Ale teraz jesteśmy na przełęczy Sella. Ostatnio w sumie dzisiaj, bo mieliśmy jeszcze jechać na przełęcz Gardena, ale już wszyscy są zmęczeni po całym dniu, także lecimy na nasz nocleg do Bolzano. No ale spójrzcie tylko, jak tutaj pięknie. W ogóle tam na dole ktoś mieszka, tam ktoś mieszka. Ciekawe, co ci ludzie robią na co dzień. Żeby nie było, jest potwierdzenie. Przełęcz Sella i pełno wlepek na tablicy. W sumie na każdej tablicy z przełęczami jest pełno wlepek. Każdy przyjeżdża i daje wlepkę. No i nic, lecimy dalej do Bolzano. Witajcie w kolejnym dniu, kolejna część filmu i dzisiaj jesteśmy na Passo della Stelvio, czyli też jedna z najpiękniejszych przełęczy w Europie, chyba druga najpiękniejsza. Przed chwilą przyjechaliśmy. Jeszcze musimy wejść tam na górę, bo tam będzie najlepszy widok na te wszystkie serpentyny tutaj. Jest przepięknie. Jest piękna pogoda.
No i teraz musimy znaleźć coś do zjedzenia. Witajcie kolejnego dnia naszej wyprawy, naszego Eurotripa. Jak widzicie za mną jesteśmy dzisiaj w Monako. Jesteśmy na głównym placu przy hotelu de Paris i kasynie. No i jak widać, jak zawsze Monako nie zawodzi. Są fajne samochody. Przejdziemy sobie miasto, zobaczymy, czy będzie coś ciekawego. Ogólnie widzieliśmy już Enzo, które za chwilę wam wrzucę. Akurat jak byliśmy na jedzeniu, to przejeżdżało Enzo, w sumie dwa razy nawet. To samo Enzo, które widzieliśmy w zeszłym roku, taki starszy pan nim jeździ, także propsuję naprawdę. No i tu mamy G T O i pistę, tak, tak skromnie. Tam Rollsa, Urusa, Bentleye, tam G-klasa, kwadrat. Tam gdzieś G T trzy jeszcze stało nowe. Także no jest, jest ciekawie. Tu kolejny Rolls, Bentley. No jak zawsze Monako. Ale powiem wam, że w tym roku pilnują trochę bardziej niż zwykle chyba, bo ten pan tam, którego widzicie, przed chwilą byliśmy tutaj zrobić sobie zdjęcia pisty i N i G T O. Zapytał tylko, czy jesteśmy klientami hotelu. Powiedzieliśmy, że nie. No to zaprasza na drugą stronę ulicy. Także no, odgrodzili się trochę. Nie wiem, czy to jest jakiś fenomen Rolls-Royce'a, czy po prostu im się podoba, ale wiele osób robi sobie zdjęcia przy tym Rollsie. Będąc szczegółowym, wiele kobiet robi sobie zdjęcia przy tym Rollsie. Ale bardzo fajne jest to, że jest taki pan, który tutaj chodzi po placu. Ten, ten pan na jasno ubrany w okularkach, który jak pilnuje, jak ktoś się opiera albo dotyka samochodu, to zaraz zwraca uwagę. I to uważam, że jest bardzo dobre. Trzeba szanować czyjąś własność. A tutaj w Marinie ładnie widać różnicę między milionerami i miliarderami. Tamta łódka, no to to jest kilka tych, więc grubo. Czy tak jest teraz już pusto jak na Grand Prix, to było zawalone całe do pełna.
Wybraliśmy się na parking Bozio, parking publiczny, ale można tutaj spotkać takie samochody na przykład jak Aston Martin, Dallara. No i jedziemy dalej, bo dalej stoi M C dwanaście F pięćdziesiąt. Tylko nie wiemy, czy będą odkryte, bo w zeszłym roku jak byliśmy, to były odkryte. No to Mustang stary. Ogólnie tak jak mówiłem, parking publiczny. O, G T trójka R S ładna, biała. Okej, mamy pięć dziewięć dziewięć i jakiegoś Mercedesa. Fajny Abarcik, ale przyjechaliśmy tutaj po to. W zeszłym roku było zakryte, w tym roku bez plandeki. Na blachach z Monako oczywiście. No, powiem wam, że coś pięknego. M C dwanaście. No jest wielki. Jestem ciekaw, jak pan odpali to Maserati tutaj tak blisko ściany. To czy te wszystkie samochody, to co stoją, powłączają się alarmy? Myślę, że tak. Ogólnie to jest ta niebieska część, ten tył, to jest chyba tutaj niepotrzebny w ogóle w tym samochodzie, ale go zrobili, no bo dlaczego nie? Coś tam widać wnętrze, bo została uchylona szybka. No jest petarda. No i kawałek dalej mamy F pięćdziesiąt, która niestety jest pod plandeką cały czas, ale spójrzcie na rejki zero pięćdziesiąt F Ferrari F pięćdziesiąt. Oczywiście daszek zdjęty, no ale niestety jest, jest pokrowiec. A za chwilę obok mamy chyba Shelby Cobra. Tak mi wygląda pod plandeką na to. Kolejny przystanek, Scuderia Monte Carlo. W środku LaFerrari pod plandeką i LaFerrari bez plandeki. A w środku tam jeszcze będzie tutaj widać. A tu jeszcze mamy Portofino i osiemset dwanaście Competizione. Już się lepiej nie zobaczy, bo niestety jest przeszklone, zamknięte.
Ale przed chwilą zobaczyliśmy, nie wiem czy będzie widać, jak trochę tam na warsztacie stoi kolejne czerwone LaFerrari. O, widać trochę. Jak zrobię trochę cienia. Czyli mamy trzy LaFerrari w jednym warsztacie. Nieźle. No i następny przystanek Lamborghini. Ten piękny Huracan Performante. Trochę, trochę tutaj szum i gwar, niestety. No, Aventador S V J Roadster biały i niebieskie S T O, taki nietypowy kolor. I jeszcze jednolite malowanie. Wszystkie, wszystkie konfigi petarda podobają mi się. A biały S V J, niby tylko biały S V J, ale powiem wam, że siedzi mi ten konfig. Dosłownie sto metrów dalej od salonu Lamborghini mamy Bentleya i Ferrari, ale po drugiej stronie ulicy mamy Venturi. I spójrzcie tylko, co mają w środku. Nie wiem, czy będzie widać, muszę trochę przysłonić kamerę. W środku ten to jest dragster. Jakiś, znaczy nie dragster, tylko no ten samochód do bicia rekordów prędkości. No nieźle. Przyszliśmy na parking po nasz samochód i spójrzcie, co znaleźliśmy. Na rosyjskich tablicach rajdówki z rajdu Monte Carlo. Widać, że stoją tutaj trochę długo. A tutaj trzysta S L sześć trzy Klasyk. Co tutaj się dzieje na tym parkingu? Widać, że długo te samochody tutaj stoją. No, za dużo nie widać. Niezłe znalezisko. Właśnie siedzę i sklejam filmik z naszego wyjazdu. Wiem, że jest trochę chaotyczny. Jest dużo takich randomowych klipów, ale nie nastawiałem się za bardzo na nagrywanie w tym roku. Byliśmy większą ekipą, więc korzystaliśmy z wolnego i z uroków tych wszystkich pięknych widoków, które widzieliście. Niemniej jednak coś tam skleiłem. Jest około osiemnaście minut filmu, więc streściłem te kilka dni naszej podróży. Mam nadzieję, że Wam się podoba. A tymczasem zaczyna się zima, także za chwilę ruszam przygotować Nissana do sezonu, bo jak wiadomo z poprzedniego, z jednego z poprzednich filmów Nissanowi znowu coś się stało ze skrzynią. Czyli Nissan zrobił Nissanowe rzeczy, czyli się popsuł. Jak zawsze. Także widzimy się w następnym wideo. Pewnie będą to już prace przy Nissanie. Do zobaczenia.